Witamy bardzo serdecznie na Dniu Otwartym SGGW 2025. Drodzy kandydaci, być może myślicie, że SGGW to uczelnia typowo związana z kierunkami inżynieryjnymi, dosyć techniczna. Otóż nie, mamy również wydział ściśle humanistyczny, a ze mną jest jego przedstawicielka Wydziału Socjologii i Pedagogiki. Bardzo proszę, powiedz mi, jaką macie ofertę dla przyszłych studentów?
Cóż, tak jak zresztą widać po samej nazwie wydziału, mamy do zaoferowania kierunek socjologii i pedagogiki. Oba są realizowane na studiach pierwszego i drugiego stopnia, też w trybach niestacjonarnych. No i na każdym jest po prostu przewidziana pewna po prostu znajomość z społeczeństwem, z tego, jak ono się rozwija, zarówno w takim małym, jakim jest klasa chociażby szkolna, no i takiego większy, czyli bardziej społeczeństwa w różnym ujęciu tego znaczeniu.
Powiedz mi proszę, co zainspirowało Cię do podjęcia takich studiów i czy wybrałabyś je jeszcze raz, gdybyś stanęła przed takim wyborem?
Myślę, że chyba tak, wiedząc, jak bardzo lubię teraz pracę z dziećmi, bo już jestem na drugim stopniu studiów, już są pierwsze praktyki zawodowe za mną, zresztą jak dla każdego z naszych studentów, jeżeli są na tym samym miejscu co ja. Przede wszystkim od zawsze lubiłam pracę z dziećmi, gdzieś się potrafiłam z nimi dogadać, nie brakowało mi gdzieś takiej kreatywności i chęci do jej wyrażania, dlatego też się odnajduję po prostu w tym zawodzie i uważam, że jest on świetny. Natomiast czy wybrałabym drugi raz? Myślę, że tak.
Bardzo dobrze to słyszeć, że jednak nasi studenci odnajdują swoje miejsce na naszej uczelni. Powiedz mi proszę, jakie są takie najbardziej ekscytujące dla Ciebie elementy związane ze studiowaniem na SGGW, ale przede wszystkim na Twoim wydziale?
To myślę, że tutaj jest przede wszystkim program nauczania, który nam oferuje już to, że sami studenci pedagogiki mogą zbierać materiały do swojej przyszłej pracy, czy przez tworzenie własnych autorskich zadań w ramach zajęć i ćwiczeń. Możemy się też nawzajem inspirować jako grupa, bo to też jest bardzo ważne dla nas. Też praktyki zawodowe sporo nam dają tutaj do doświadczenia i generalnie do rozwijania swoich umiejętności, ale wszelkiego rodzaju aktywności poza programem studiów, czyli samorządy wydziałowe, które u nas całkiem prężnie działa, też samorząd uczniowski, też studencki jest też bardzo dla nas ważny, ale też koła naukowe, między innymi koło naukowe socjologów czy filozofów też jest fajnym miejscem, gdzie możemy nabyć nowe umiejętności.
Bardzo się cieszę, że te pasje również znajdują swoje miejsce u Was na wydziale. Powiedz mi, czy perspektywy zawodowe również są takie jasne i przejrzyste, kiedy myślisz o przyszłości?
Tak, zdecydowanie tak. U nas na pedagogice głównie przebija się to, że możemy pracować w szkołach, ale też w placówkach oświatowych, szeroko pojętych. Mogą być to poradnie psychologiczno-pedagogiczne, mogą to być na przykład różnego rodzaju firmy sektora prywatnego, które potrzebują wsparcia pedagogicznego, ale socjologia na przykład, agencje marketingowe, agencje państwowe, pozasamorządowe, no to jest tego mnóstwo tak na dobrą sprawę. I ja się trochę śmieję, że tam, gdzie trochę społeczeństwo się odnajduje, czy trzeba gdzieś się zbadać, tam się odnajdzie socjologia, a tam, gdzie się pojawią dzieci, tam nasi studenci mogą coś znaleźć dla siebie.
Myślę, że jest to tak naprawdę idealne podsumowanie tego, co wasz wydział ma do zaoferowania. Mnie ze swojej strony nie pozostaje nic innego, jak tylko zachęcić wszystkich kandydatów do spojrzenia na tą drugą, bardziej humanistyczną stronę SGGW i dołączenia do naszego grona już od przyszłego roku. Tak więc przed wami jeszcze rekrutacja, a od przyszłego roku widzimy się na kampusie. Serdecznie Was zapraszamy.